Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj rozpakujemy sobie takie jedzenie jak czekolada mister Beasta, Beasta, e, żelkową pizzę i żelkowego burgera. E, zacznijmy może od pizzy. Ok. Teraz otwieramy folię. O. O. To tu.
Mhm.
Jeszcze jedna folia jest do otworzenia. Ok, otwórzmy. Ok. O, jest. Tak. O, tu jest kawałeczek. O, już mam rozpakowaną. I spróbujemy czegoś. Może... Może to. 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 Ja wezmę. A, to urwię sobie. Teraz. Okej, teraz jemy. Mmm. Taka truskawkowa, można powiedzieć. To powinien mieć taki ketchup. Mm. Mm. Teraz może spróbujemy sobie burgera. Wow. Okay.
Obróć w drugą stronę.
Rozpakowano. Tak wygląda burger.
Powiedz, skąd masz?
Dostałam od taty to wszystko, więc co tu spróbować? Myślę, że to, bo już to zeszło. Mm. Dobra. Mm. Pycha. Mmm. Mm, pyszne. Może sp- teraz spróbujmy, może... No, dokończę ten kawałek. Mm. Czekoladę mister Beasta.
To jest taki oryginalny mleczna czekolada. I w sumie jeszcze tej nowości nie, nie jadłem. Nie wiem. Wow! Tak wygląda czekolada. Spróbujmy ją. Jest bardzo pyszna. Mm. Zeskanujmy kod Q R, bo tu jest. Ok. Teraz zeskanujmy kod Q R.
Powycieraj kamerę.
Powcierałem.
Dobra.
O, teraz, teraz ot-, otwórzmy w internecie. Zobaczmy, co, co to niby? Co to niby?
Nic tam na koniec. Żegnaj się z widzami.
Do widzenia. Zasubskrybujcie mój kanał, polubcie filmik i jeszcze dajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić innych odcinków. Pa, pa!